Hej, yo, hej, yo, hej, yo, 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 yo. Z tej strony limonka.pl pod nickiem limoncia09.pl. Jesteśmy dzisiaj na Januszowicach V coś tam 4 możliwe. I jesteśmy na serwerze dla mini-youtuberów, dla youtuberów z Twitcha, z YouTube'a. Jesteście teraz przy moim domku. Jak widzicie, trochę się rozbudował przez te kilka dni, ze względu na to, że miałam też problem z nagrywaniem, miałam problem z pingiem, z tą pogodą, co jest kurde za oknem. I jak widzicie, rozbudowałam się, niestety no troszkę tak trudno było, żeby po prostu rozbudować ten domek, no ale cóż, no nie było na odcinku. To jest mój domek akurat, to jest moja taka plantacja malutka, małych bambusów, tych drzewka. Trochę powiększymy plantację drzewek, bo ja chciałabym tutaj mieć swoją plantację drzewek. Tutaj mam trzcinkę z jeziorkiem. Tam u góry, u góry, dlatego jest poświetlone, bo tam jest mój przyjaciel Lucyfer, którego pozdrawiam. I on praktycznie właśnie tutaj znalazł mi takie miejsce, bo wtedy to miałam tam właśnie w oddali, koło administratora Tigera, ale niestety, ale no był inny plan, będzie wkrótce robiona taka zapowiedź metra do wszystkich domków, więc nawet spoko. No trochę ping mi z tym. Pozdrawiam Extrema, Iguska, Justfagę, Kokobanę, Kupsonika, Olusie, Tigera, Aloni, Boczek i Negachu na odcinku. Trochę się pozmieniało ze względu na to, że powiększyłam domek. Jak widzicie, domek był tutaj. Powiększyłam domek. Wczoraj zrobiłam sobie taką dekorację i w ogóle. Enchant zrobiony, kowadło zrobione, przybory na zbroję zrobioną. Tutaj będzie plan jeszcze zrobienia magazynu. No i nether. Żeby wejść do netheru, nether jest otwarty piątek, sobota, niedziela. Więc żeby coś zrobić i expić i tak dalej, to musicie piątek, sobota, niedziela. W sobotę mam wolne, więc zrobię live'a. W czwartek też mam wolne, też zrobię live'a. Na którego was bardzo zapraszam. Tak jak widzicie, ja trochę sobie połączyłam już, podokładałam. To jest bruk, więc no nie będę tego pokazywać. Tutaj się trochę itemków zmieniło. Tutaj mam trochę przyborów na domek, ale to też jakoś wejdzie. Na pewno dzisiaj chciałabym się udać do kopalni. Możliwe, że zrobimy magazyn i zrobimy taką małą kopalnię, żebyśmy mogli po prostu wejść i w ogóle. Na pewno pozbieram trochę diamentów, trochę żelaza. Witam.
No, zmniejszył mi się ping, czyli po prostu pogoda zeszła. Ten. No i tutaj będziemy budować, nie? <laughs> Live przygotować. <laughs> Wbijemy na Fagi Live'a, <laughs> co wy na to? Teraz enchantowałam takie ten, bo miałam niższy level. Zenchantowałam kilka rzeczy, praktycznie pokręcenie umarłych, niezniszczalność, wydajność. Zrobiłam kilofa wydajność 2, niezniszczalność 2 i tutaj mamy ten, nie? Muszę 8 level zrobić, żeby po prostu zrobić. Tutaj zrobimy miejsce na magazyn. Myślę, że zrobimy schodki też na dół, może coś mniejszego zrobimy i w ogóle. Na pewno na dole bym chciała zrobić farmę kakaowca i farmę dyń i arbuza, bo to jest bardziej opłacalne. Na pewno też chciałabym zrobić, jak Nether otworzą. Piątek, sobota, weekend. Zrobimy farmę brodawek. Sorry, że się tak ale mnie trochę gardło boli, się źle czuję, serio, dzisiaj i trochę mnie, nie wiem, grypa chyba bierze, albo zapalenie gardła mam, bo serio, moje gardło dzisiaj to jest dramat. Na pewno myślę, że będzie. Będę chciała ten magazyn zrobić duży, czyli praktycznie zrobimy, jak tu jest ściana, to na tą stronę tutaj. Tam niedaleko też mieszka Tiger, więc on ma też piękny domek, za przeproszeniem, kurwiszonski. Ping mi spadł, zajebiście. Dobra, zrobimy tak, że znaczymy sobie dotąd. Ja sobie muszę tak zrobić tu schodki na dół. Chyba że po prostu się wkopiemy. Ale tu będzie część i tu będzie część, bo tutaj chciałabym zrobić tematyczne i w ogóle magazyn tematyczny, czyli osobno bruk, osobno jedzenie i w ogóle, tak jak jest na innych serwerach, ale spoko. Na pewno chciałabym zrobić sobie zejście do kopalni. Będziemy musieli to uzupełnić. Czy mamy wiaderko? Mamy wiaderko i mamy wodę. Świetnie. Ja się tutaj gdzieś z boku wkopię. Najlepiej przy tym.
Będziemy sobie, kurwa, szukać, przepraszam za kneństwo, ale no niestety ja taka jestem. Będziemy sobie szukać rzeczy. Czyli jak znam życie, będziemy o, na przykład węgiel, żelazo też się przyda, a ja nie mam tutaj co zrobić. Wow. Home, home. Muszę sobie homa ustawić gdzieś indziej. Del, home, home, set, home, home. No. I tutaj jest respawn, nie? Ja bym musiała zrobić sobie pochodnie. Dobra. Pochodnie. A tu mam jeszcze kilka pochodni. Trochę drewna pokopać, bo ciężko z drewnem. Jak widzę. Dobra. Wieku mowa 40 na 40. Dobra. No w sumie by można było to farmę zrobić. Pod tym. Draków oczywiście, bo on będzie, mi się wydaje, nie przeszkadzać, ale spoko opcja. Tam już nie ma miejsca na ten. No. Tu dwie kratki. Nie wiem, mała pierwsze żelazo na odcinku. Zrobimy to tak. O. I to pójdzie w dół. O.
Myślę, że po prostu wlejemy sobie tutaj wodę i będziemy skakać do tej wody. Dobra, czyli tutaj już jest zaplanowane. Teraz tak. Na pewno rzeczy będą oświetlone i w ogóle te przejścia. Spoko rzecz. Zrobimy taką ścieżkę.
No i tutaj na dół będziemy się kopać, nie? Tu praktycznie. O. Tam też będzie woda. W sumie tutaj można byłoby zostawić. O, nie wytrzymam zaraz. Mhm. O, dużo węgla. Dobrze.
Dobra, to idziemy teraz po... Jak to się nazywa? Idziemy po rzecz. Czyli na pewno wodę weźmiemy, bo tam rozlałam. To się zacznie przepalać 18 tego. Spoko, znowu się zrobi coś. O, zobaczymy. O, już nie mam. O, nie ma się miejsca. O, dobra. <laughs> Zaraz tak, weźmiemy wodę, na pewno dwa wiaderka. Weźmiemy, zobaczymy, jak tam roślinki. Na pewno weźmiemy kości. Tak. Zobaczymy, czy tam nie potrzeba żadnego tego z pomocy. Pozbieramy trochę itemów i będziemy się brać za zrobienie sobie właśnie tych rzeczy, nie? Czyli ja sobie tak, to mi jest niepotrzebne na razie, to mi jest potrzebne, to jest mi potrzebne, to i to. Tu zrobimy sobie pszenicę, żeby było sprawiedliwie, bo ja mam dużo tych pszenicy, a potem jak mam dużo nasionek, to znaczy, że będę albo czekała na kurczaki, gdzie się zrespią, albo po prostu będę sobie robiła mączkę z kostną. Dobra.
Widzicie, buraczki też rosną już powoli. Dobra. Nie no, ta pogoda jest dzisiaj drastyczna. Przez 2 godziny nie mogłam wyjść na serwer. Ale jakoś się to unormowało, jak widzicie, moi drodzy, kochani, mini. I cieszę się z tego bardzo. Dobra. To mamy. Tutaj sobie jeszcze weźmiemy też. To mamy, to mamy. Aha, muszę jeszcze pozbierać. Teraz tak, to i ziemniaczki. Nie? Tutaj by można było też wziąć pszenicę. Tutaj się najwyżej wykopię na wodę. O. Dobra. O. Pięknie. Tutaj też zrobimy wodę, bo widzę, że jest sucho, a nie chciałabym, żeby po prostu mi to znikło. A! Tak, to jest dobrze. Tam. O. Ja się porównowałam trochę. Tutaj zrobimy też jeszcze jedno. Tu też powiększymy. To było na równi, bo ja wiem, że tam jest przepaść, ale im więcej nasionek, tym lepiej. Dobra. Tu będą ziemniaki, jak dobrze pamiętam.
Musimy wziąć ziemniaki z domu. Bo się nie spodziewałam tego, że będzie tam dużo tego rzeczy i w ogóle itp. Zobaczymy tak, mam ziemniaczki. Aha, to są pieczone ziemniaczki, tu są zwykłe ziemniaczki. To, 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 to. A nie, nie to. Zostawcie mojego kilofa, kurwa. To. Dobra, ziemniaczki weźmiemy. Będziemy jeszcze wodę, może zrobimy po prostu większą tą farmę. Jep, jep. I ziemniaczki. Ziemniaczki też powiększymy. Przynajmniej o jedną kratkę. Tak, tu. Weźmiemy to. Trochę zwiększymy to, bo boję się, że będzie mało miejsca. Nie chciałabym, żeby... O, pięknie już zaczął wzrastać chyba. Polskiego laga miałam. Pięknie. I tutaj też weźmiemy ziemniaczki. Natomiast w tej części będą tylko buraki. Stwierdziłam, że będzie ok. Zrobimy wodę. Mam 5 tego. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu będzie na same buraczki. Więc to też jest spoko pomysł. Tutaj weźmiemy drugą wodę, żeby było. I żeby tutaj było ok. No. To teraz tak. To możemy sobie wziąć. Bo, aha, to nie możemy sobie wziąć. I to też nie możemy sobie wziąć. Ja sobie muszę wziąć tak. Woda tu, woda tu. I teraz ścinamy trzcinę. Ona wam ogólnie będzie potrzebna na zrobienie, jak to się nazywa, na zrobienie rzeczy. Widzę, że jest ok. Tak. No i od nowa bierzemy, nie? Żeby trochę tak rosło nam i w ogóle, itp. Itd.
Ja bardzo się staram, powiem Wam szczerze, nagrywać te odcinki, ale też praca. Staram się, czasami te odcinki, jakie przychodzę, jestem bardzo zmęczona, to nie montuję w ogóle, tylko zostałem na następny dzień. To się zmieni. Pierwszy odcinek z Januszowic. Może być nawet. Niż zombiaka słyszę. A to chyba tam. No tam. Właśnie zrobimy sobie w takim... Przyznaj, że na dole słyszę. To chyba na dole. No i zaczęli włączać te fandomy, więc no, będzie ciekawie. Powiem wam szczerze, bo nie spodziewałabym się tego, żeby fandomy tu mi latały nad górą i w ogóle. I TP, i TD. Dobra. Borówki mam ok. Tam to pościągamy, jak pójdziemy spać, bo coś czuję, że okej, to do łóżka. No widzicie, Boczek już tam rozkazuje. Pozdrawiam Boczka. Bardzo ciekawie wam powiem. Tu sobie oświetlimy, bo boję się, że będzie to tamto, siamto. A, kopalnia. Na kopalnię to pewnie w następnym odcinku. O, już mam dużo dirta. Aha, ziemniaczki jeszcze. Ziemniaczki tutaj, tu mam jeszcze buraczki. O, buraczki.
Super. Na pewno będziemy musieli zrobić sobie secik. Ale czekam, aż znajdę, kurde, dużo, dużo, dużo diaksów. Zrobimy sobie wtedy diamentowy. To mi jest niepotrzebne tutaj. Też. No. Dobra. Czy mam tutaj jakiś dirt jeszcze? Chyba nie. Nie, nie, nie. Dobra, to idziemy sobie pościnać trochę rzeczy. Albo wyrównać. A tak, tam są. Że mi starczy. O. To będzie jeszcze trochę większe. Żeby to tam się też połączyło i zrobimy takie wielkie ogrodzenie jak tutaj. Więc spoko. Jeśli Wam się spodobał filmik, zachęcam do łapkowania, do subskrybowania oraz do komentowania odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał z życia mnie i moich przyjaciół. Jak ich można tak nazwać. Jeszcze raz bardzo dziękuję i pozdrawiam. Demo wrócił, siema. Dema, Extrema, Kokobando, Mixera, Olusie, Stellerka, Tigera, Aloni, Boczek i Negachu. Dziękuję za oglądanie i może widzimy się właśnie na serwerze Januszowice. Wszystko dostaniecie w opisie. Na razie, bajo, cześć.